Dokładnie rodziny. I Speer opisuje dwieście trzynaście tysięcy metrów sześciennych tuneli, które wybudowali. Kiedy przeprowadzono badania, policzono, ile tego jest, okazało się, że my znamy dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. I teraz. Tutaj pan Stępowski, ten, który na początku bardzo fajnie powiedział jedną rzecz. Um, Albert Speer był propagatorem, prowadził propagandę tuneli. I pytanie, czy nawet po wojnie tej ilości nie zauważyono. Być może są jakieś pojedyncze korytarze, pojedyncze hale. Być może jest nawet gdzieś pociąg ukryty, ja nie mówię, że nie. Natomiast ten pan, który otwierał, był pier-, otworzył pierwszy kompleks w Walimiu, sztolnie walimskie, otworzył Włodarza, pomagał w otwieraniu Osówki, także inne miejsca, pan Bogdan Lasicki, chociaż w tym momencie jest zaangażowany w to, żeby otworzyć ten kompleks, on uważa jedną rzecz, że to, co Niemcy wybudowali, to jest to, co mówimy. To, co mówimy,
Dobrze, a co na przykład architekci, ja mówię o architektach, co oni mówią o budowaniu właśnie czegoś takiego, bo jeżeli budujemy tory na przykład, to zawsze potrzebujemy, im dalej jesteśmy, potrzebujemy jakieś chociażby miejsca składowania szyn.
Mhm.